Wiedźmin, Cyberpunk czy Dying Light to oczywiście najbardziej znane na całym świecie gry polskich twórców. Jednakże nie tylko te marki polskiego gamedevu osiągnęły sukces, bądź umilały nam nieraz wiele godzin przed komputerem czy konsolą. Przykładem może być tutaj studio People Can Fly i jego świetny Painkiller z 2004 roku. Połączenie horroru i FPS-a osadzonego w miejscu między niebem a piekłem, dodajmy do tego polowanie na Lucyfera i mamy przepis na sukces. W 2011 roku dostajemy od nich kolejnego FPS-a Bulletstorm. Świetna rozwałka z ciekawym systemem superstrzałów, który przyznaje punkty za kreatywne eliminacje. Można też dorzucić od nich Outriders, które do totalnej rozwałki dodaje elementy RPG oraz kooperację. Jednak gra jest bardziej doceniana przez recenzentów niż graczy, ale warto o niej wspomnieć. Techland to nie tylko Dying Light, ale także Dead Island z 2011 roku, które można powiedzieć zapoczątkowało genialną serię survival horrorów tych twórców. Nie można też zapomnieć o historii z Dzikiego Zachodu. Seria Call of Juarez. Jeżeli ktoś lubi klimat westernu, bądź lubi postrzelać z rewolweru, to jest to zdecydowanie produkcja dla niego. No i coś dla boomerów. My też mamy swojego Colina McRae. X-Pant Rally z 2004 roku może spokojnie z nim konkurować. Starsi gracze docenią także taką leciwą produkcję jak Polanie 2, wydana w 2003 roku przez Reality Pump Studio. Strategia czasu rzeczywistego, która swoją genezę, czyli Polanie z 1996 roku, zawdzięcza studentom Krakowskiej Akademii Górniczo-Hutniczej. Planowana kontynuacja Polanie 3 przeradza się w inny projekt i tak oto w 2007 roku dostajemy Two Worlds, takie polskie Elder Scrolls. Skoro jesteśmy przy starszych produkcjach, to warto wywołać z szeregu studio Flying Wild Hog. Seria Shadow Warrior. Pierwsza odsłona wydana w 2013 roku jest restartem oryginału z 1997. Jeśli ktoś ma ochotę zabawić się w Deadpoola, to śmiało zapraszam. A jeśli ktoś woli bardziej klimaty cyberpunkowe, to w 2011 dostaliśmy Hard Reset, w którym możemy śmiało ponaparzać się z hordami robotów. 2022 rok to też ciekawy side-scroller Trek to Yomi dla fanów Japonii, czy też Evil West, który łączy science fiction z westernem. Bloober Team, polscy mistrzowie grozy. Layers of Fear z 2016 i kontynuacja z 2019 to chyba jedne z najbardziej psychodelicznych gier, jakie znam. Do tego w 2019 roku wychodzi Blair Witch, inspirowany filmem found footage o takim samym tytule. Ciekawa produkcja z 2017 Observer, w której wcielamy się w detektywa hakującego ludzkie umysły, czy The Medium w 2021 roku, gdzie jako medium wędrujemy między wymiarami, to także pozycje warte sprawdzenia.
11-bit Studios i ich niesamowity city builder Frostpunk z 2018 i nadchodząca druga część. Także nadchodzące, dobrze zapowiadające się The Alters z motywem survivalu i współpracy z własnymi alter ego. Skoro jesteśmy przy survivalu, to w 2014 dali nam niesamowity side-scroller This War of Mine, gdzie jako żołnierz musimy zapewnić przetrwanie sobie, jak i towarzyszącym nam cywilom. Green Hell od studia Creepy Jar, czyli survivalu ciąg dalszy. Wydany we wczesnym dostępie w 2018 odniósł ogromny sukces. Oprócz podstawowych zasobów, o które musimy dbać, w grze dostajemy solidnego kopa także ze strony amazońskiej dżungli. Jesteśmy zmuszeni mierzyć się z dzikimi bestiami, niebezpiecznymi i trującymi owadami, płazami czy gadami. Do tego dochodzą różne choroby, infekcje czy halucynacje. Gra potrafi wymęczyć nawet najbardziej wprawionego gracza. Polacy potrafią tworzyć także symulatory i tutaj wchodzą nowe produkcje takie jak Thief Simulator od Noble Muffins, gdzie możemy szabrować posiadłości w poszukiwaniu błyskotek, czy ostatni hit Steama Crime Scene Cleaner od President Studio, gdzie wcielamy się w mafijnego sprzątacza. Oczywiście nie można zapomnieć o troszkę starszym bekowym Priest Simulator od Asmodev, gdzie odprawiamy egzorcyzmy okraszone świetnymi dialogami.
Hell is my playground.
A dla graczy, którzy nie boją się okropnych doświadczeń w klimacie horroru połączonego z gore, czy też nie czerwienią się na widok nagości, powstały takie produkcje jak Succubus czy Agony. W obydwu produkcjach przemierzamy piekielne czeluście, napotykając na swojej drodze okropne, diabelskie pomioty. To oczywiście nie wszystkie produkcje, bo jest ich wiele i mógłbym sporo gadać, ale warto jeszcze tylko wspomnieć o polskim stalkerze Czernobylit, czy chociażby Get Even od The Farm 51. Jutsu Games dało nam Grand Theft Horse, czyli Rustlera oraz 911 Operator. Ghost Runner 1 i 2 od One More Level, Sniper Ghost Warrior 1, 2, 3 oraz Lords of the Fallen od CI Games. Do tego takie niszowe perełki jak Inkulinati od Yaza Games, Crypta FM od Under the Sink czy Darkwood od Acid Wizard. No i oczywiście nie mogłoby zabraknąć coś w klimacie średniowiecza, czyli Medieval Dynasty od RenderCube czy wielki sukces Manor Lords od Grzegorza Stycznia ze Slavic Magic. I tym oto akcentem zakończę ten materiał. Na pewno sporo produkcji pominąłem i nie jest to spowodowane złośliwością czy brakiem szacunku. Jakby nie było, jest tych produkcji wiele i każda z nich zasługuje na minimum uwagi. Polecam Wam samemu poszperać i zanurzyć się w nostalgii dawnych lat, a na pewno znajdziecie coś ciekawego, co wyszło spod rąk naszych rodaków. Pozdrawiam Was i trzymajcie się. Cześć!
Co ty robisz?
Zabijam potwory.